Dziś wyjątkowo po raz kolejny nie będziemy oceniali żadnego gówna z internetu, tylko zajmiemy się bardzo poważnym tematem. Idą święta, a oczywiście w święta dostajemy bardzo dużo prezentów. Jednym z tych wielu prezentów, które dostaniemy w tym roku, będą zwierzęta pokroju piesków, kotków, chomików i innej wszelakiej maści małych zwierzątek. Jednak te małe istoty, które będziemy <laughs> mieli na święta, to nie są zabawki. To są istoty, które nas kochają, czują, które potrzebują nas, jak mało kto. Jestem nawet w stanie stwierdzić, że zwierzaki kochają nas bardziej niż my sami siebie. Dlatego zwracam się do Was w tym roku z bardzo dużym apelem. Jeżeli chcecie komuś dać zwierzaka, to sprawdźcie najpierw, czy ta osoba, która dostanie tą małą istotkę, będzie na tyle odpowiedzialna, żeby za pół roku jej nie wyrzucić do lasu, zakopać, utopić. Nie sprawdźcie tym zwierzakom takiego cierpienia, ponieważ one na to nigdy nie zasługiwały. Przypominam o akcji Nakarm zwierzaka na O L X. W tamtym roku były również kotki, nie wiem jak w tym roku, z tego co widziałem są psy. Ale żeby tradycji zdała się zadość, to otworzymy dziesiątkę na sam koniec. Dziś mamy zieloną edycję. Obserwujcie i zapraszam jutro.